Siewcy Prawdy.
Dzisiejsze zbiory. Sezon na mniszka lekarskiego uważam za otwarty. Tu mamy końcówkę forsycji i oczywiście kwiaty i pączki mniszka. Tak wygląda ręka po zbiorach, ale tym się nie przejmujemy, pyłek. Teraz tak, co my tu będziemy robić? Z kwiatów mniszka i forsycji zrobimy dwa oddzielne hydrolaty, a z pozostałości oczywiście będą super octy. A pączki przygotujemy, oberwiemy sobie tutaj z tych końcóweczek. Same takie, słuchajcie, kapary muszą zostać. I to sobie zakisimy w malutkich słoiczkach. Kwiatuszki i wszystko zostawiamy na chwilkę, żeby wszystkie robaczki miały szansę się spakować i wyprowadzić do nowego mieszkanka. To do zobaczenia. Dobra, słuchajcie, moje kapary już gotowe. Obrane pięknie pączusie z listków tutaj na dole. Oczywiście znajdziecie mnóstwo przepisów, przepraszam za paznokcie, ale to efekt właśnie obierania. Znajdziecie mnóstwo przepisów, gdzie można suszyć, nie suszyć, tylko kisić i łodygi, i kwiatki. A ja postanowiłam zrobić takie właśnie kapary, które robiłam również w zeszłym roku. Kto gdzieś tam miał możliwość spróbowania, to może napisać w komentarzu, czy smakowały. W dwóch słoiczkach zrobimy sobie z czosnkiem, po pół ząbka czosnku mamy, a w dwóch będziemy mieć same nasze kapary. To co, wrzucamy. W międzyczasie przygotowałam solankę, czyli podgrzana, to była gotowana woda podgrzana i na litr wody dałam łyżkę soli, oczywiście kłodawskiej. Dobra, zobaczcie, tak to wygląda. Ja uwielbiam takie przetwory w malutkich słoiczkach, dlatego często Was prosiłam, jak macie na zbyciu, to właśnie takie słoiczki przygarniałam. Teraz mam lekki zapas, z czego się bardzo cieszę.
Te pączki jeszcze nie są takie bardzo dorodne. Myślę, że poczekamy jeszcze 2 tygodnie i będą dużo, dużo większe. Może nawet nie trzeba będzie 2 tygodni czekać. W komentarzu dam Wam linki do materiałów, gdzie znajdziecie wszystko na temat właściwości takiego mniszka. O walorach smakowych mam nadzieję, że przekonacie się sami. Zobaczcie. Niektóre nie chcą być umieszczone w słoiku. Mamy resztkę, dokoptujemy do pozostałych małych słoiczków. Nie widzę, gdzie mam kamerę, widzę, że wszystko jest poza. Dobra. Mamy 4 słoiczki. To teraz zalejemy sobie naszą solanką. Ona jest taka mocno ciepła. Ja jak kiszę przetwory, moi drodzy, to jak jest ładna, słoneczna pogoda, to wystawiam je również na słońce i wtedy naprawdę bardzo szybko łapią. Taki mniszek jest gotowy do spożycia już po tygodniu. Także życzę Wam smacznego. Ja tu widzę, że zasłoniłam wszystko. Zobaczcie. On poszedł do góry. Ale pamiętajcie, żeby nie przelać też wody w słoiku, żeby nie kipiało. Tutaj chyba przesadziłam. Zakręcamy dosyć mocno. I nasze mniszkowe kapary gotowe. Smacznego!
Siewcy prawdy.